Nie. Dzisiaj, a to jest co? Nie przerwy dzisiaj w nocy. Odpalałem sobie streama za mną. Więc sobie pomalutku muszę ogarnąć tego ofa. To już miałem ogarnione. Do ogarniania te donaty i tak dalej. Tą wtyczkę, żeby mi działało. Kurczę, kurwa, teraz to ogarnę, to idzie. Zasłaniać, kurwa, na przykład jak gości kurwa wam wchodzi, nic banuje.
No
Będzie kurwa kurwa.
Zapraszamy Was w bajeczną podróż do świata magii i baśni. Do świata czarodziejskich opowieści.
Kurwa, musi to kurwa tutaj zrobić się kurwa nie pan i chuj.
Jak zawsze bajkowe kolorowanki, zagadki, rebusy, zawiłe labirynty, konkursy z nagrodami, czarodziejskie sztuczki, no i oczywiście magiczny prezent od Maćka Pola.
Za wam dostanę kurwa, bo mi coś spadło.
Czarodziejskie opowieści. To, co dzieci lubią najbardziej. Co miesiąc w twoim kiosku.
Wyluzuj się, gdy los Wyluzuj się,
Zapraszamy Was w bajeczną podróż do świata magii, tańca i wspaniałej, szalonej zabawy, do świata czarodziejskich hitów.
Reksio to znów to super psiak, uwielbia ruch i przygód smak. Reksio to znów to super psiak, uwielbia ruch i przygód smak. Kocha zobaczyć Reksia, wie, że Reksio to nie tak. Tylko sprytny, pomysłowy, mały piesek odlotowy.
Reksio i jego smakowity balon Los Cerberos. Bolek i Lolek, Miś Uszatek, Piotruś Pan, drużyna Krasnali i Królewna Śnieżka to gwiazdy waszej najnowszej, przebojowej płyty z serii Czarodziejskie Hity.
Dziki zachód, dziki zachód, tutaj każdy na zachód. To
Myślicie, że to koniec atrakcji? To nie macie racji. Do płyty dołączony jest film z czarodziejską sztuczką Maćka Pola. Pamiętaj, nie ma lepszej płyty niż Czarodziejskie hity.
No cześć, witam bardzo gorąco wszystkich entuzjastów czarodziejskich opowieści. To właśnie razem z czarodziejskimi opowieściami wy również możecie nauczyć się czarować. Zobaczcie, zabrałem dzisiaj ze sobą takie trzy karty. Tutaj mam dwa asy i wróżkę z czarodziejskich opowieści. A teraz zobaczcie,
Mamy tutaj trzy karty,
po środku jest wróżka czarodziejskich opowieści. Prawda? A teraz zobaczcie, co się dzieje. Pocieramy. Jał! I wróżka znika. To, w jaki sposób można zrobić tę sztukę, zaraz powiecie. A teraz zapraszam wszystkich na film.